Witam, witam, witam. Dzisiaj sobie zagramy w... Nie wiem jaką grę, ale okej. Gdzie by tu stolicę postawić? Szybko, parę sekund mam tu. Aha, uciekł mi teammate. Super. Ruszę się więc. Będzie film do wyrobienia. Dobra. Państwo ogromne. Wiem, że Alin to nie jest zbyt dobre. Ale jak się nie ma wokół graczy, to jest git. Dobra. To. Teraz trzeba podbijać jak najwięcej, żeby być tu jeden. Prosta gra. S. O, państwo. Nie. Nie, ile terenów. Kurwa. Znaczy co, co? Nic, nic, nic. Nic nie mówiłem, nic się nie wydarzyło. Tylko z emocji się coś wydarzyło. Kurde. G G. I'm just cooked. Czekam, czekam. Czekam na wojsko. G G. Chyba że ktoś w niego da all-in. Ale nie wątpię. Dobra, wyruszę moim pięknym wojskiem na wodę. Lecę do jakichś małych pikselków i atakuję. Ile mam wojska? trzydzieści pięć tysięcy. To na niego nie da rady. No i G G. Mam dwa tysiące. Super. Najlepiej. To kurde, dwa tysiące mieć wojska. Tego pod... Kurde, ma cztery koła. A ja się boję. O życie. O zamach stanu. Mamy tutaj teammate'a. Nie no, chyba G G. Ale warto pobiegać tutaj chwilę. Może jak się odrodzę w większe państwo, to włączę nagrywanie. Dobra, nic z tego nie będzie.